Ząbkowice Śląskie od momentu swojego założenia w trzynastym wieku aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nosiły nazwę Frankenstein. Co oznaczała? Skąd się wzięła? Tego nie jesteśmy pewni, choć najprawdopodobniej wzięła się od pierwszych osadników przybyłych tutaj z Frankonii. Jedno za to nie podlega wątpliwości. Pomysłodawcy nazwy nie zdawali sobie sprawy, że za około pięćset lat stanie się synonimem grozy. Dziś nazwa Frankenstein kojarzona jest przede wszystkim ze słynnym doktorem, postacią literacką stworzoną przez panią Mary Shelley, angielską pisarkę. Czy istnieje jakiś związek między nazwą naszego miasta a słynnym doktorem Frankensteinem? A jeśli tak, to jakim cudem ledwie kilkutysięczne miasteczko dolnośląskie mogło stać się inspiracją do napisania pierwszej w historii literatury powieści grozy?
Ludzie! Ludzie! Sensacja! Ludzie! Kupujcie gazetę! Ludzie! Zbrodnia w mieście Frankenstein! Najnowsze wydanie! Ludzie! Ludzie! Sensacja!
Wszystko zaczęło się siedemnastego stycznia tysiąc sześćset szóstego roku. W mieście Frankenstein wybuchła epidemia dżumy. W jej wyniku życie straciło ponad dwa tysiące osób, czyli ponad jedna trzecia ówczesnych mieszkańców miasta. W czasach ustawicznych wojen, szerzącego się zabobonu, walk religijnych oraz gorejących stosów bardzo łatwo było wskazać przyczynę takiego stanu rzeczy. Najczęściej były to kobiety, które oskarżano o uprawianie czarostwa. Jednak to, co wydarzyło się w Ząbkowicach Śląskich, wstrząsnęło opinią publiczną i odbiło się szerokim echem w całej Europie. Za chwilę będą Państwo świadkami bezprecedensowego procesu sądowego. Zapraszam Was do początków siedemnastego wieku. Zapraszam do sali.
Proszę zebranych o ciszę. Dnia dziesiątego września tysiąc sześćset szóstego roku wydałem nakaz aresztowania graba, dwóch grabarzy. Wacława Forstera, pracującego w zawodzie już dwadzieścia osiem lat, i jego pomocnika Georga ze Strzegomia, pod zarzutem preparowania i mieszania trucizn. W dniu czternastego września został pojmany niejaki Weiber, były więzień, i trzeci grabarz, Kasper Schleininger. Postawiono im zarzut trucia ludzi i rozprzestrzeniania zarazy na terenie naszego miasta. czwartego października na moje polecenie doprowadzono do więzienia Zuzannę Mas, córkę zmarłego urzędnika miejskiego Schuberta, i jej matkę Urszulę, żon, drugą żonę grabarza Schleiningera, oraz Małgorzatę, córkę żebraka Szetca. O, o, co jest, co jest, co jest? Cisza! Bo inaczej każę was wyprowadzić z sali. Proszę zająć tamto miejsce.
Sprawa nabrała posmaku skandalu. Do jej, roz, do jej rozwiązania postanowiono sięgnąć po zespół medyków zajmujących się patologią sądową.
Ze względu na zatrważającą liczbę śmierci wraz z władzami miasta potraktowałem sprawę niezwykle poważnie. Przeprowadzona została rewizja w domu jednego z grabarzy i ustalono, iż sporządzał on trujący proszek. Na miejscu znaleziono również wiele rzeczy nie należących do grabarzy. Oni kradli, panie sędzio! Nie tylko zabijali, lecz również okradali. A Bóg jeden wie, co jeszcze mogli z nimi robić. Czuć od nich diabła!
W dniu dwudziestego września tysiąc sześćset szóstego roku rozpoczynam proces przeciwko oskarżonym. Przeciwko Wacławowi Forsterowi, przeciwko Janowi Weiberowi, przeciwko Kacprowi Schreiningerowi, Zuzannie Mas, Klemensowi Schubertowi i Małgorzacie Szyc. Oskarżam was o profanowanie ciał zmarłych, a także o celowe i świadome trucie mieszczan. Ponadto ciążą na was zarzuty okradania swoich ofiar oraz dopuszczania się makabrycznych praktyk w stosunku do ciężarnych kobiet. Czy oskarżeni przyznają się do winy?
Nie, to nie
Posiadam materiał dowodowy świadczący o waszej winie. Posiadam obciążające was zeznania świadków i znalezione w waszych domach pojemniki z trującą substancją oraz przywłaszczone mienie poszkodowanych ofiar. Pytam jeszcze raz. Czy oskarżeni przyznają się do winy?
Nie, to kłamstwo!
Inkwizytorzy byli znani ze swojej skuteczności w wyciąganiu zeznań z przesłuchiwanych. Grabarze po wielogodzinnych torturach przyznali się do preparowania trucizny i rozsiewania jej po mieście. Smarowano klamki, smarowano również kołatki, drzew, kołatki i drzwi, rozsypywano również truciznę na progach domostw. Nic dziwnego, że tak szybko rozprzestrzeniła się po całym mieście.
Po wysłuchaniu zeznań świadków i specjalistów ogłaszam wyrok skazujący dla Wacława Forstera, Jana Weibera, Kaspra Schleiningera i Klemensa Schuberta. I cisza. Zostaniecie skazani na śmierć poprzez okaleczenie i spalenie żywcem na stosie. Wyrok zostanie wykonany na rynku miasta. Zamykam proces.
Wyrok wykonano, a wszystko opisała gazeta augsburska Neue Zeitung. Grabarze oraz ich historia oczywiście w miarę upływu czasu obrosła w mity. Przede wszystkim efektem tego stało się upersonifikowanie tych wszystkich tragicznych wydarzeń w postaci diabelskiego łowcy. Około dwieście lat po tamtych wydarzeniach angielska pisarka Mary Shelley wraz ze swoim mężem oraz grupą znajomych postanowiła spędzić wakacje nad Jeziorem Genewskim. Niestety lato tysiąc osiemset trzynastego roku było bardzo pochmurne i deszczowe, to też grupa przyjaciół starała się urozmaicić sobie czas, opowiadając mroczne historie, wśród których lubował się przede wszystkim lekarz Jan Polidori. Znany był ze swoich nieprzeciętnych zainteresowań, interesowały go bowiem zjawiska nadprzyrodzone oraz wampiryzm. Ale o to zapytajmy samą Mary Shelley. Zapraszam teraz Państwa do podróży do początków dziewiętnastego wieku.
To rzekłszy, zeskoczył z okna kabiny na lodową krę, unoszącą się na statku. Po chwili fale uniosły go w dal i zginął, i zginął w mroku przestrzeni. Witam Państwa bardzo serdecznie w to sobotnie, jakże urocze popołudnie. Jest mi niezmiernie miło gościć Państwa w moim pałacyku. To moje ukochane miejsce. Moja pracownia. To właśnie tu, przy tym biurku, piszę swoje powieści. Właśnie skończyłam swoją najnowszą książkę. Przyznam nieskromnie, jest to pierwsza w historii literatury powieść grozy. Pracowałam nad nią dwa lata. Zapewne pana interesuje geneza mojej powieści. Dobrze, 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 proszę nie nalegać. Opowiem, opowiem, jak wpadłam na pomysł jej powstania. Miałam już dość zimnej, deszczowej Anglii. Jakże tęskniłam za pięknymi, złocistymi promieniami słońca. Mój ukochany mąż Percy wraz z grupą naszych znajomych zabrał mnie nad Jezioro Genewskie. A tam, no co za pech! Lato tysiąc osiemset trzynastego roku było zimne, deszczowe, chłodne, mroźne, nieprzyjemne. Aby urozmaicić sobie pobyt, wraz z grupą naszych przyjaciół siadaliśmy wieczorem i przy lampce czerwonego wina Raczyliśmy się mrocznymi opowieściami. No przecież każdy z nas lubi dreszczyk emocji. Był wśród nas niejaki Jan Poridoi. Wydawał mi się taki niezwykły, no przystojny, taki mroczny, a jednocześnie taki pociągający. To właśnie wśród jego opowieści znalazła się mrożąca krew w żyłach historia o grabarzach z miasta Frankenstein. Zainspirowana tą opowieścią, postanowiłam przełożyć ją na karty swojej powieści. Zatytułowałam ją Frankenstein, czyli współczesny Prometeusz. Moi drodzy goście, spójrzcie proszę na tę oto ścianę. Po mojej śmierci zgromadzono kopię powieści mojego autorstwa. Tak natomiast wyglądała ilustracja pierwszego i drugiego wydania mojej powieści.
Mija właśnie dwieście lat od czasu pierwszego wydania książki o doktorze Frankensteinie. Oczywiście przez ten czas książka była wielokrotnie adaptowana na potrzeby filmu, ale również wznowiono jej wydania książkowe. Najnowsze nosi datę dwa tysiące trzynasty, co świadczy o wciąż niesłabnącym zainteresowaniu powieścią. Tutaj obok w izbie mogą Państwo zobaczyć na sekretarzyku niewielki tylko zbiorek. Zapraszam.